Po trzech i pół miesiącach użytkowania Magrava w budynku, króciusieńki test, no bo nie ma się co rozwodzić. Proszę Państwa, łącznik tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt jeden watów, może skoczyć do tysiąca ośmiuset. O, jeszcze spadło troszeczkę. Przedwczoraj mi spa-, o, znowu spada, było sześćdziesiąt osiem, jest siedemdziesiąt cztery. Ten czajnik nominalnie ma dwa tysiące watów. Jest to jakiś ruch. Dzisiaj rano <laughs> sprawdzałem przed filmem, spadło, no powiedzmy, teraz mamy sześćdziesiąt osiem, siedemdziesiąt. Rano było tysiąc osiemset. Może to wynikać z różnic napięcia, natężenia bądź oporów w instalacji tego budynku w danej fazie. Także temat jest, no powiedzmy sobie, wiarygodny lub mniej bardziej. Trudno powiedzieć po trzech i pół miesiącach, że no jest ten zysk rzeczywiście wymierny. To jest y, y, czajnik wpięty do, do Magrava. Andrzej, ty masz taką opinię, że są Magravy, które są robione na rzecz produkcji prądu i plazmy, a osobno są Magravy, które nigdy nie będą produkowały prądu, a tylko samą plazmę. Obaj widzimy plazmę, obaj widzimy tę plazmę wytwarzaną przez urządzenia Magrav, przez różne inne artefakty pana Keshe, jak kosiarka, jak długopis zdrowia, czy system balansujący. Ale tą informacją mnie zaskoczyłeś. No jak ty to widzisz? Ten Magrav będzie działał, robił prąd, czy nie będzie robił? <laughs>
Nie powinien robić.
Nie powinien robić.
Nie, nie oszczędzać.
Oszczędzać, oszczędzać.
Nie jest, nie jest, konstruktor nie do tego celu to stworzył.
No. Mhm.
Złożył.
No, jest na YouTube szereg filmów pana Dubija, który mówi tak, w grupie sobie znanych osób, że Magrav ma działać natychmiast, praktycznie po, nie wiem, dwóch, trzech tygodniach, po półtora, po trzech miesiącach ma mieć półtora kilowata prądu. Tu Państwo widzieli, dwieście ponad przekroczyło, znaczy spadło poniżej tysiąca ośmiuset watów po trzech i pół miesiąca. To jest mało. Z tym, że znowu doczytałem się informacji i pamiętam taki filmik pana Keshe, którym, którym on mówił, że to trzeba czekać cztery do pięciu miesięcy, żeby się coś zaczęło dziać. Po dziewięciu miesiącach ma być to Eldorado, czyli powiedzmy tam no, oszczędność prądu do trzech kilowatów. Na razie jest licho.
Z tym, że no, ja powiem tak, gdybym tu wytwórcy tego Magrava bądź komukolwiek innemu zarzucił, że Magrav nie działa, no byłoby błędem. On wytwarza plazmę. Ty też to widzisz.
Dokładnie.
Tak, że to świeci, to, to, to wydostaje się plazma, no między innymi, między innymi z tych, z tych, z tych gniazdek. Musi być włączona świetlówka czy dioda, jak to Państwo nazywają, tak? Teraz płynie, nie płynie. Andrzej, a powiedz mi jeszcze taką rzecz, jak już jesteśmy przy temacie. Co się dzieje? Jaka jest różnica? Jaka jest różnica teraz? Mamy dwa różne, mamy dwa różne gniazda. No faktycznie, tu takie trochę szaro-czarne jest. No to ja już teraz widzę. To jest szaro-czarne. Tu nie... No coś tam się dzieje. Ale jak, jak ty to widzisz? Jak ty to widzisz? Różnica między tym, gdzie jest dioda, a tym, gdzie nie ma diody.
A jaką widzisz różnicę?
Nie, nie.
Wiertarkę przy, włączysz, przyciśniesz?
Nie, nie, konkretnie, nie konkretnie, co widzisz tu? Świeci, nie świeci, złoty kolor płynie, płynie tutaj, czy nie płynie? Bo takie jakby szaro-czarne, ale też złote
Ono, ono nanosi nano na, na przewód i nic więcej.
i nic więcej. Ale nie wypływa, nie wypływa plazma z tego, tu z tych, z tych dziurek.
Jest delikatne pole wibracyjne wokół przewodu i wokół tego miejsca, ale nie jest tak intensywne w przypadku dioda wymusza y, ek ekspansję.
Wypływ, wy, wypływ tej, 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 tej z, z żółtej substancji, tej plazmy.
Ek Dokładnie.
Mhm. No to, to yy, no można to samo użyć, powiedzmy, takich gniazd, ale musi być dioda. Musi być dioda, żeby ta plazma sobie wypływała. Ona, żeby yy, i wtedy rozkodowywane są negatywne wzorce, wibracje, powiedzmy ściemnienia, które mogą się znajdować.
Żeby dać silniejszy impuls.
Zresztą zwykle znajdują się no, nawet w, w materiale, w posadzce, w ścianach, w emocje, które tutaj zostały skodowane. To myśmy nagrali dwa filmy na ten temat wcześniej o jasnowidzeniu yy, Magrava, takiego i Magrava samochodowego, więc tam odsyłamy do tego. No to teraz pytanie, co zrobić, żeby on mi jednak ten, yy, żeby mi ten prąd jednak oszczędzał efektywnie? Załóżmy, bo wytwórca tego, tego urządzenia twierdzi, że jego, u niego, który użytkuje, który sam zrobił, a odtworzył mi w tej samej technologii, daje mu oszczędności. No w ciągu trzech miesięcy spadło mu z czterystu kilowatów pobór prądu do dwustu. No to teraz w tym czasie mówimy, mamy marzec dwa tysiące siedemnastego roku.
Ale technicznie on robi takie same urządzenia, te no, daje na razie minimalny, minimalny zysk, przy czym plazmy wypływającej przez te gniazda no naprawdę jest tutaj bardzo dużo. Starcza dla wszystkich, że tak powiem, na zewnątrz i w budynku. Jest tego naprawdę dużo i ja jestem zadowolony nawet z samej plazmy. No choć prądu nie ma. Jak to można zmienić? Co można by tu było ewentualnie dodać?
Trzeba inną konstrukcję.
Trzeba inną konstrukcję. Nie wiesz, nie potrafisz powiedzieć, co jest, co, co jest. To trzeba by się było udać do tych, którym się udało wykonać urządzenie i zrobić tak, jak oni mówią, że to działa. Tu między innymi pan Dubi, no, robi skuteczne. To wiemy, bo on pokazuje to nawet na filmach. Po trzech miesiącach ma być półtora kilowata oszczędności prądu. Ale czekamy. No. Być może to jest według innej technologii robione też pana Keshe, według ortodoksyjnych działań, tylko jakiś błąd. No na przykład ktoś zwrócił, zapytał się, czy, czy są te śrubki malowane tutaj, skręcające Magrav. No okazało się, że nie są. No to pomalowałem je gansami. To powiem szczerze, od samego pomalowania gansami skoczyło w dół o pięćdziesiąt, no powiedzmy o te pięćdziesiąt yy, wat na tej próbie czajnikowej, bo on mi pokazywał, praktycznie nie schodził poniżej tysiąca ośmiuset. Teraz w ciągu dwóch, trzech dni, no to są takie skoki. Raz jest tysiąc osiemset, raz jest tysiąc siedemset pięćdziesiąt. To już przekroczyło dziesięć procent na tym urządzeniu. Nie wiem, nie, aha, wiem, bo, bo sprawdzałem yy, zużycie na skrzynce, przepraszam, na liczniku, tym głównym budynku, więc no <laughs> ani grosza oszczędności. Tak, nie udało się, nie udało się zauważyć jakiegoś, jakiegoś, jakiegoś spadku.
Nie ma prawa.
No ale co jest źle? Co jest źle? Nie, nie potrafisz powiedzieć?
To zostało inaczej zbudowane.
Inaczej zbudowane, inaczej gansy może położone, czy inaczej skręcone, coś, coś, jakiś drobiazg, jakiś detal.
Do kilka elementów.
Kilka elementów.
Jest, jest inaczej zrobione.
A co byś widział? Bo, bo pan twierdzi, wytwórca twierdzi, że jest idealnie zgodnie z technologią. Co jest nie tak? Orientacyjnie. To orientacyjnie, no i widzisz, to widzisz.
Nie robił to na podstawie oryginalnego schema, schematu.
Rece schematu. Coś tam, coś tam jest nie tak.
Nie robił to. Inaczej. To, to jest po prostu z, z kilkoma błędami. Tam z, z tego schematu, którego on robił, tam jest kilka błędów zasadniczych, które, które, które mają wytwarzać plazmę, ale nie, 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 nie ma możliwości ograniczania
Z zużycia prądu.
zużycia prądu. Yy, możemy to On daje, ten, ta, ta konstrukcja daje, że musimy więcej własnej energii na to poświęcić, nie, żeby osiągnąć ten efekt, nie, ale to nie ma takiej potrzeby, że, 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 żeby, że, żeby to urządzenie korzystało z naszej energii. Ono konstrukcyjnie jest in,
Ma, ma być, jeśli jest dobrze, inaczej, jeśli jest zrobione według reżimu, wtedy ma, ma działać, ma, ma te oszczędności robić, tak jak mówi pan Dubi, jak mówi pan Keshe, ma startować i ma być ta oszczędność.
działa. Nie, nie ma, tylko działa. Dokładnie. Ale to, ale to zostało na jakimś skserowany z czegoś, ten
Rozumiem. Ktoś, kto popełnił błąd, świadomie bądź nieświadomie, to jeszcze trzeba.
nieświadomie, to, to nie, to nie, że nieświadomie, nie, tylko po prostu to, to ktoś wrzucił na stronę Keshe, nie, że, że, że to tak działa, nie, i on to skserował, ale to nie było,
Tu jest jeszcze ciekawa rzecz, bo odezwałem się, no zrobiliśmy raban. Gosia, Gosia z naszego forum podniosła temat, no i zrobiliśmy raban, bo się okazało, że kupiło urządzenia no, kilka osób, chyba no, ponad dziesięć sztuk żeśmy tego kupili, od kilku wytwórców, chyba czterech wytwórców i kilku z nich, nawet teraz rozmawiałem z wytwórcą, który, który zamierza to produkować na skalę taką no, dużą, bo, bo, bo całe skrzynie tych drutów nakręcił i on mówi, panie, mówi, to prądu żadnego nie oszczędza. Wytwórca, który chce to sprzedawać za kwotę no, yy, dwa razy większą niż ja kupiłem to urządzenie. Ja mówię, no to, to jak, ja, ja, jaką, jaką pan ma motywację do tego? No wartości duchowe, plazma i tak dalej, nie? Zyski. Czyli tak naprawdę, no proszę Państwa, można takie coś kupić za pięćset złotych do robienia plazmy. Można kupić za dwa tysiące też do robienia plazmy, ale prądu no, może nie być ani tu, ani tu. Pytanie, no, ocena, ocena rynku, tak.
to jest bardzo trudne, bo wiele osób jest, robi, wykonuje te urządzenia tylko z myślą o zysku. Nie ma tam żadnej innych wyższych wartości, tylko to ma po prostu przynosić pieniądze i tyle.
No cóż.
Nikt nie jest w stanie to zweryfikować, zawsze, by, zawsze można da, podać powód, nie dlaczego to nie działa i, i bardzo mało osób będzie mogło to zweryfikować.
No tak, nas jest w sumie cztery osoby, znaczy inaczej, ja oprócz mnie znam trzy osoby, które widzą plazmę, czyli nas jest czworo, którzy widzą plazmę, którzy się do tego przyznają. Natomiast osoba, która kupuje urządzenie tylko i wyłącznie dla plazmy, no to w porządku, no to może wydać te pięćset złotych, czy nawet tysiąc i, i być z tego zadowolona, że ma plazmę, że ma te zyski energetyczne, ale czy energetyczne w sensie no, w tych światach duchowych, o może tak, nie? Które się później przełożą na zyski fizyczne w formie na przykład zdrowia, czy poprawy relacji, załóżmy, no bo coś się rozkoduje. Czyli tu są zyski, mogą być.
To zależy od konstruktora, czy on przy skręcaniu, czy on chce tylko pieniądze wyrwać, nie?
Znowu, znowu mówisz, tak?
I wtedy nie przynosi to żadnych zysków. Ona otworzy plazmę, ale ta plazma jest pusta, bo nie ma, nie ma pasji w wytworzeniu tem, tego, tylko jest pasja w wytarganiu pieniędzy dla siebie.
Mhm. Nie, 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 nie. Zyski. Dla się.
A, czy, a, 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 a i tak to bardzo mało osób jest w stanie zweryfikować.
Tak, tak. No, no cztery osoby w Polsce. Wiem, o których wiem. No, a jeśli ktoś jeszcze z Państwa, z widzów oglądających widzi plazmę, energię plazmy, bądź widzi światła, bądź widzi, proszę Państwa, to, co się dzieje w środku. Tu w środku to nie tylko jest zbiorniczek mm, z plazmą, czy te druciki, ale tam jest bardzo, <laughs> bardzo dużo rzeczy się dzieje. Na, na płaszczyźnie takiej energetycznej, znaczy nie, znowu nie powiedzieć, mentalnej powiedzmy, tak? Czyli to, co widzą osoby dobrze jasno widzące. To naprawdę trzeba bardzo dobrze widzieć. No bo to, że ktoś powie, że to jest kula światła, to proszę Państwa, takich osób to tłumy, nie? Ale co jest w środku? No i poza tym, co się dzieje, no jak ktoś już widzi, że o, płynie z tego taka żółta woda, powiedzmy, tak energetyczna, coś takiego, cofa się tak jak dym, no to jak ktoś takie coś już dostrzega, zapraszamy, proszę o kontakt, mamy prężne forum mm, omawiające właśnie te aspekty jasnowidzenia. Nie zajmujemy się skręcaniem takich urządzeń, budowaniem ich, a właśnie tymi informacjami, co się dzieje na niwie duchowej. O, może to jest właściwa nazwa. Coś jeszcze chcesz tu dodać?
Nie, ta, to jest zrobione rzetelnie, według schematu,
Ale prądu nie oszczędzi.
ale ono nie zostało zbudowane z tą ideą, że ta, ta plazma wytworzona ma przynosić konkretny efekt dla tych osób. To zostało
Coś tutaj jest. Tu jeszcze, proszę Państwa, dla producentów szczególnie, może taka uwaga dla, dla wytwórców przyszłych czy obecnych. W tym urządzeniu powinien być silnik. Jest jakiś schemat pana Keshe. Ja widziałem yy, schemat do silnika i teraz tak, albo będzie tu dynamo, dosłownie takie jak rowerowe powiedzmy, tak? Albo będzie silnik. Jeśli będzie silnik, prawdopodobnie wtedy y, temat ruszy, no bo tu może trzeba prędkości, może stałych obrotów, dynamo i napęd, który napędza to dynamo, bo to jest też istotne, może nie wyrabiać się z, y, na tyle z intensywnością. Ten wysiłek, który musi włożyć, o, że tak powiem, yy, to urządzenie i to dynamo w wytworzenie plazmy, yy, jest wyczerpujący na tyle, że już nie ma szans na, na stworzenie no, tych oszczędności prądowych. Może to być też jeszcze taka przyczyna. Ale to jest temat, to jest temat już jakby nie na tą rozmowę tutaj. Sobie domniemamy, nie wiemy. No poczekamy jeszcze z trzy miesiące, zobaczymy, jakie będą tego mm, skutki.
To co? Dziękujemy.
Dziękujemy.